Wraz z rozwojem motoryzacji szalenie popularne na całym świecie stawały się wyścigi samochodowe. Już w latach dwudziestych ubiegłego stulecia technologia była tak zaawansowana, że nikogo nie dziwiły moce silników liczone w setkach koni mechanicznych i prędkości maksymalne przekraczające magiczną granicę dwustu kilometrów na godzinę. Rozpoczęło się wielkie samochodowe ściganie, w którym niebagatelną rolę odegrały auta i kierowcy spod znaku Mercedesa. Już w tysiąc dziewięćset jedenastym roku na tym samochodzie wyprodukowanym w zakładach Karla Benza ustanowiono pierwszy światowy rekord prędkości. Na legendarnym torze Daytona Bob Berman wycisnął z auta dwieście dwadzieścia osiem kilometrów na godzinę. W tamtych czasach takich prędkości nie osiągały nawet samoloty. Prawdziwe triumfy miały jednak dopiero nadejść. I nadeszły. To Mercedes Benz W dwadzieścia pięć. Został skonstruowany specjalnie na prestiżowy wyścig na najszybszym torze świata Nürburgring. Przed startem okazało się jednak, że samochód jest cięższy o jeden kilogram od obowiązującego limitu. Kierowca Manfred von Brauchitsch załamał się, ale nie mechanicy, którzy postanowili zeszlifować cały lakier. W efekcie oczom widzów ukazało się srebrne nadwozie, a samochód został dopuszczony do wyścigu, który notabene wygrał. Tak narodziła się legenda srebrnych strzał, jak zwykło się określać sportowe auta Mercedesa. Dominacja tych pojazdów na wyścigowych torach była bezdyskusyjna, ale Mercedes miał również świetnych kierowców. To Rudolf Caracciola, jeden z najlepszych kierowców w całej historii sportów motorowych. W latach trzydziestych dwudziestego wieku trzykrotnie zdobywał tytuł mistrza Europy, za każdym razem pilotując srebrną strzałę. Ostatni raz sięgał po tytuł w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku na tym samochodzie. To Mercedes Benz W sto pięćdziesiąt cztery. Trzylitrowy turbodoładowany silnik wyposażony w dwanaście cylindrów produkował moc czterystu pięćdziesięciu koni mechanicznych, a prędkość maksymalna samochodu to dwieście osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę.
Wybuch drugiej wojny światowej powstrzymał rozwój sportów motorowych, jednak już dwa lata po zakończeniu działań wojennych wyścigowa karuzela zaczęła się kręcić ponownie. Mercedes powrócił do rywalizacji dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Wtedy były to już oficjalnie wyścigi Formuły jeden. Był to powrót triumfalny za sprawą nowego samochodu i nowego kierowcy teamu fabrycznego, którym był legendarny Juan Manuel Fangio. Argentyńczyk sezon rozpoczął od dwóch wygranych wyścigów jeszcze w barwach Maserati, ale potem przeszedł do Mercedesa, wygrał kolejne cztery Grand Prix i zdobył tytuł mistrza świata. Powtórzył ten wyczyn w następnym sezonie, a bolidy Mercedesa były bezkonkurencyjne w pięciu z siedmiu wyścigów. Gdy wydawało się, że nic nie zagrozi dominacji Mercedesów, nadeszły wydarzenia, które wstrząsnęły całym światem. jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w czasie słynnego dwudziestoczterogodzinnego wyścigu w Le Mans doszło do katastrofy, w wyniku której zginęło osiemdziesięciu sześciu widzów oraz kierowca Mercedesa Pierre Levegh. Po tym wypadku Mercedes, jako zespół fabryczny, na około trzydzieści lat wycofał się ze sportu motorowego. Ale auta tej marki nie zniknęły zupełnie. Ścigały się głównie w rajdach w barwach prywatnych zespołów. Na tym Mercedesie trzysta S L R Stirling Moss wygrał słynny rajd Mille Miglia. Regulaminowe tysiąc mil pokonał w czasie dziesięciu godzin, siedmiu minut i czterdziestu ośmiu sekund, co do dnia dzisiejszego jest najlepszym wynikiem w historii. A to już model dwieście osiemdziesiąt E. To właśnie ten samochód, kierowany przez Andrew Cowena, wygrał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku uznawany za najcięższy rajd świata samochodowy maraton z Londynu do Sydney. Kierowcy Mercedesa odnosili również sukcesy w wyścigach samochodów turystycznych z cyklu D T M. Ponad sto wygranych wyścigów, osiem indywidualnych tytułów mistrzowskich i tyle samo wśród konstruktorów. Mercedes z pewnością zasłużył na miano najlepszej marki w całej historii mistrzostw D T M. Jednak wszyscy kibice sportów motorowych z utęsknieniem czekali na powrót do wyścigów legendarnych srebrnych strzał. Nastąpiło to na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Charakterystyczne srebrzyste bolidy startowały głównie w mistrzostwach prototypów. Już w pierwszym roku startów ten Sauber Mercedes wygrał pięć wyścigów i w klasyfikacji generalnej zajął drugie miejsce. W następnym sezonie było jeszcze lepiej. Osiem wygranych wyścigów, w tym dwudziestoczterogodzinny Le Mans i triumf w klasyfikacji generalnej.
Najważniejsza była jednak Formuła jeden. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na torze w Melbourne David Coulthard wygrał pierwsze Grand Prix od powrotu Mercedesa na wyścigowe tory. Rok później Mika Hakkinen zdobył na tym McLarenie Mercedesie swój pierwszy tytuł mistrza świata, a rok później powtórzył ten wyczyn. Potem nastała era Michaela Schumachera w Ferrari i srebrne strzały musiały się zadowalać najwyżej tytułami wicemistrzowskimi. Aż do tego roku, gdy na najwyższym stopniu podium stanął kierowca McLaren Mercedes Brytyjczyk Lewis Hamilton.